Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post, przyoblekli się w wory od najstarszego do najmłodszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy, powstał więc z tronu, zdjął z siebie płaszcz, przyoblókł się w wór i usiadł na popiele. Z rozkazu króla i jego dostojników zarządzono i ogłoszono w Niniwie, co następuje. Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda, niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją. Ludzie i zwierzęta niech przyobleką się w wory, niech żarliwie wołają do Boga, niechaj każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Kto wie, może się zwróci i ulituje Bóg, odstąpi od zapalczywości swego gniewu i nie zginiemy. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Niedawno ktoś mi napisał takie słowa: idą trudne czasy. Idą trudne czasy. Co myślimy, jak słyszymy takie, takie słowa, idą trudne czasy? Jakiś strach. Co będzie? Coś się złego szykuje. A coś takiego powiedział właśnie Jonasz do mieszkańców Niniwy. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Co, to było coś takiego. Idą trudne czasy, będzie źle. I to było zbawienne. To było zbawienne. Jak czytamy, uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i przyoblekli się w wory. To było zbawienne. I może te słowa i też te sytuacje, które teraz przeżywamy, bardzo trudne, to może być dla nas zbawienne. Pamiętamy, jak Matka Boża w Fatimie wzywała do nawrócenia i powiedziała, jeśli ludzie się nie nawrócą, będzie druga wojna, i była druga wojna. Ludzie się nie nawrócili. Potrzeba nawrócenia. I Wielki Post jest takim wołaniem Jonasza, czyńcie pokutę, nawróćcie się. I jaką pokutę? Słyszymy, że król ogłosił post, ludzie i zwierzęta niech przobleką się w wory, niech żarliwie wołają do Boga, niech każdy odwróci się od swojego złego postępowania, od nieprawości, którą popełnił swoimi rękami. Kto wie, może się zwróci i ulituje Bóg, odstąpi od zapalczywości swego gniewu i nie zginiemy. Czyli post. Niech nic nie jedzą, niech się oblek, przobleką w wory, mniej jeść, skromniej się nawet ubierać. Skromność w Postępowaniu, w zachowaniu. Później niech żarliwie wołają do Boga. Modlitwa, wielka modlitwa, to jest znak pokuty, znak nawrócenia. I wreszcie niechaj każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Jakie mamy grzechy? Jakie grzechy się często powtarzają? Może dziś właśnie powalczymy z tymi grzechami, żeby nie było tych grzechów, które się zwykle powtarzają. Jakieś podenerwowanie, jakieś lenistwo, jakaś pycha. Każdy wie, jakie grzechy się powtarzają. Dziś powalczymy z nimi, żeby ich nie było. Jako wyraz pokuty. My, którzy wierzymy, my, którzy się modlimy, potrzebujemy nawrócenia, potrzebujemy pokuty, ale także przez was chcę się zwrócić do niewierzących, do ateistów, do tych, którzy są daleko od Boga albo są niepraktykujący. Nawróćcie się. Potrzeba nam waszego nawrócenia. Wasze nawrócenie potrzebne jest do zbawienia świata. Potrzeba jest, żebyście wy zaczęli się modlić, żebyście wy zaczęli pokutować, żebyście wy zmienili swoje postępowanie, żebyście wy przestali grzeszyć. Wtedy świat będzie zbawiony. Bardzo potrzebujemy waszej pomocy w zbawieniu świata. Może ktoś się będzie śmiał, że jest takie wezwanie, ale tak jak prorok Jonasz, który wzywał do nawrócenia tych, od których nie oczekiwał, że wysłuchają go. I ja wierzę mocno, że słowa, które teraz mówię, dotrą do tych, którzy nie wierzą, którzy są daleko od Pana Boga i wpłyną na ich postępowanie i oni się nawrócą, i oni się otworzą, i oni się będą modlić. Wierzę w to i o to się modlę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Syberii. Z Panem Bogiem.